Cześć, dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to serdecznie Was do tego zachęcam. A dziś myślę, że zrobimy taki trochę vlog z mojego dnia. Musimy iść na śniadanie, <laughs> musimy jechać do fabryki i musimy jeszcze iść na market z ciuchami, dlatego że mam rozmowy z klientami online. Zabiorę Was, no i później zobaczymy właściwie, co będzie się działo. <laughs> Dostaliśmy właśnie śniadanie, a tutaj mamy jajka z salami. I tam z tyłu mamy chlebek jeszcze. Mamy kawę arabską i do tego jest chyba trufla. Tam z tyłu dostaliśmy cukierki, herbatę. A ja mam tutaj jeszcze swoją kawę. Tutaj mamy jeszcze baklawę na dopełnienie, chociaż już jesteśmy tacy pełni. A jesteśmy w restauracji Mado. Wróciłam na chwilę do domu, bo muszę się przebrać, dlatego że zbliża się tajfun um, i muszę zmienić buty przede wszystkim, bo tamte buty, które miałam, by mi po prostu zamokły. No i muszę się przebrać i wziąć parasol i jakieś tam e, duperele. <laughs> E, dlatego weszłam na chwilę do domu, szybko się przebieram e, i jedziemy na market z e, ciuchami. Zapewne niektórzy z Was zastanawiają się, jak to jest z tymi tajfunami w Chinach. Najwięcej tajfunów to jest w kantonie, tam Shenzhen, Guangzhou. No tutaj u nas też się zdarzają, ale one nie są, wydaje mi się, aż tak um, silne. Może gdzieś tam na wybrzeżu, ale tutaj w Yiwu, oprócz tego, że tak naprawdę pada, ale bardzo, bardzo, bardzo pada, to raczej nic się nie dzieje. Tam czasem zawieje mocniej, ale to nie jest aż taki bardzo silny wiatr, że zwiewa ludzi czy coś w ten deseń. Um, dlatego dzisiaj jeszcze prawdopodobnie będę musiała iść na zakupy, no bo jak będzie tak strasznie lało cały czas, to wolę sobie zrobić zakupy takie większe i po prostu już nie wychodzić, na dwór w ten deszcz. No i jak patrzyłam, to ma padać i ma być burzowo przez około tydzień czasu i ma być sto procent deszczu. Dlatego właśnie mówię, że muszę sobie dzisiaj zrobić takie zakupy większe. No, ale najpierw ogarniam się i jedziemy na market z ciuchami. Jesteśmy teraz na markecie z ciuchami. Mam za chwilę rozmowę, także za chwilę się rozłączę, ale możecie zobaczyć, jak ten market wygląda. On ma pięć pięter i jest nie taki ogromny jak market Futian, jak hurtownia Futian, ale również jest ogromny. Także będziemy oglądać i chodzić. Także zaraz idę na piąte piętro po to, aby rozmawiać z klientem, pokazywać mu, co, co jest, jakie najnowsze rzeczy są. No i wtedy od razu będziemy zamawiać i wysyłać towar. Bakajki, stroje kąpielowe i, i majtaski. Mamy już następny dzień, ale jak możecie zauważyć, zaczęło padać, a rano nie padało, było słonecznie. Także myślę, że już się powoli zaczyna. Mm. Cały czas jest ciepło, ale no mówię, pada. I będzie padać, padać, jeszcze raz padać. Podsumowując, moi drodzy, są aktualnie dwa tajfuny. Jeden tajfun jest w okolicach Guangzhou, a drugi tajfun jest tutaj u nas. I tajfun, który przeszedł, znajdował się niedaleko nas, to się tak pokazywali trasę, że będziemy bardzo blisko mm, tego tajfuna, który przechodził, miał przechodzić przez Hangzhou, a Hangzhou jest bardzo blisko Yiwu, ale zmienił kierunek i jest tam bliżej Szanghaju. Także e, mówię, że w Yiwu, Yiwu raczej wszystko omija e, i raczej się tutaj nic nie dzieje. E, troszeczkę e, padało, troszeczkę wiało, ale to nie było um, nic bardzo takiego silnego. E, to bardziej e, było odczuwalne, jakby się było nad morzem i wtedy taki wietrzyk wiał, e, na takiej zasadzie to było. No ale wszystkie szkoły są zamknięte, są zamknięte, nie jeżdżą pociągi.
Dużo osób też w innych, dużo osób też pozamykało swoje sklepy na ten czas. My też nie pracujemy, w sensie pracujemy zdalnie, ale nie jeździmy do biura. No i tak czekaliśmy, czekaliśmy i się w sumie nie doczekaliśmy tego tajfuna. Więc, więc chyba by było na tyle. U nas jest w porządku, całkiem ładna pogoda. Natomiast na pewno będą jakieś zniszczenia tam na wybrzeżu. No ale tutaj u nas nic się nie dzieje, całe szczęście. Z tego co wiem, jeszcze jest jeden tajfun w pobliżu, ale on prawdopodobnie będzie kierował się na Japonię. I ogólnie ten czas, w którym jesteśmy, te miesiące, to są właśnie miesiące tajfunów, więc to nie jest nic takiego nowego. Tutaj raczej ludzie są już przyzwyczajeni do tego, że co roku musi być jakiś tajfun. Jedne są mniejsze, drugie są większe, no ale ludzie są na to gotowi. No i chyba to by było na tyle w tym filmie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Miejmy nadzieję, że zobaczymy się już niedługo tutaj na moim kanale. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć, pa!